Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy dzisiaj naszą śmietniczkową zabawę. Yy, idę na pocztę tym razem, no jakieś drobne zakupy. Pierwsza znajdka to taki koszyk w różowym kolorze. Nie wiem, na zabawki, na owoce. Taki ciekawy, różowy, kompletny. Nie wiem, czy będę go malować, ale taki nawet na grzyby fajny. Idę dalej.
Witam Was serdecznie, moi drodzy. Filmik, który widzieliście przed chwilą, był zrobiony wczoraj. Myślałam, że coś więcej nakręcę, ale telefon mi, bateria się skończyła i już nic już nie kręciłam. Właściwie nie było nic ciekawego, ale no, część z Was lubi takie śmietniczkowe spacerki. No niestety nie udało mi się po prostu tego zrobić. No ale pokażę Wam, co znalazłam. Niedużo, bo niedużo. No i jak mniej więcej wykorzystuję te moje prace. Tu Wam chciałam pokazać z wcześniejszych moich znajdek to, gdzie pojechałam po rzeczy, które miały być na śmietnik wyrzucone. <clears throat> I była taka deseczka obciągnięta płótnem i była wykorzystana jako farby malarskie, na farby, na mieszanie farb i takie różne rzeczy. No i stwierdziłam, że ta faktura jest bardzo fajna, bo z dwóch stron było jest tak zamalowane. No i teraz <laughs> premiera mojego obrazu, który namalowałam właśnie na takiej fakturze. Postanowiłam to wykorzystać i zrobić coś no, dla mnie fajnego. Nie wiem, czy się będzie podobać, czy nie. <clears throat> Narodziny Wenus to nazwałam. I tak wygląda moja Wenus na fakturze ze starych farb, pomalowana na niebiesko. Zrobiłam jej tu taką muszelkę. No troszkę mi jeszcze rączki nie wyszły, ale mam nadzieję, że jeszcze dopracuję. No jeszcze nie umiem tak dobrze malować dłoni, też nie umiem malować zwierząt, ale obraz wydaje mi się nawet nie najgorzej wyszedł. Bardzo fajna jest ta fakturka. Taka, tak te fale tak się w tym morzu fajnie jakoś poukładały. Myślałam, żeby wcześniej namalować statek, ale statków też jeszcze bardzo, za bardzo nie umiem malować, więc no, pozostałam przy, przy Wenus. No i tak wyszła.
No i, no i stoi, czeka na swoje losy. Co znalazłam wczoraj? <clears throat> Znalazłam taki uchwyt. Nie wiem, do czego to jest, ale stwierdziłam, że będzie fajne do telefonu, żeby go jakoś zamontować. Tu jest takie pochylenie, więc tylko to jest nieruchome. Może było. A czy jest tu śrubka, ale nie ma regulacji, więc muszę to jakoś opanować. Kręci się na wszystkie strony. Jest kabelek na jakieś takie... Tu jest jakaś kostka. Nie wiem, jakiś podstawa do jakiegoś dronu czy coś. Ciężko mi powiedzieć. Znalazłam kapelusz kowbojski z Ilchy. Taki fajny, czarny. Na tym, na tym śmietniku, którym leżał, były jeszcze wina. Oryginalnie zapakowane. Ale ja nie jestem friganką, więc jakoś do tej żywności się przemóc nie mogę, żeby zabierać. No. Nie wiem, co to było za wino, nie wiem, ile leżało, nie wiem, czy nie skwaśniało, nie wiem, czy nie zrobiła się z niego trucizna, więc no nie brałam. No ale kapelusz sobie wzięłam, taki fajny. I znalazłam zegar. Taki, no ja go pomaluję, bo jest troszeczkę już podniszczona, ta biel jest taka zżółknięta. No jest na baterię i zrobię go na czarno, ale teraz zrobię na złoto. I znalazłam, <clears throat> no nie ominęłam śmietnika cmentarnego. Wiem, że niektórych z Was to razi, że ja gdzieś tam y, przynoszę z tych śmietników cmentarza y, jakieś rzeczy, no ale no też można coś z tego wykorzystać. I ja na przykład przyniosłam trzy gotowe wiązanki. One były trochę podniszczone kolorystycznie. Ja je podmalowałam po prostu. I, i, i są. No, tu akurat dobrze nie widać tych kolorów, bo no ale tu może. Ale inaczej się prezentuje niż była wcześniej. Jest bardziej żywsza i, i no jest, po prostu jest. Nie wiem, co z nią jeszcze zrobię, czy, czy ją komuś podaruję, czy pójdę z nią na targi, sprzedam. Nie wiem, nie wiem.
No i przyniosłam sobie też taki znicz. On jest bardzo duży, ma około trzydziestu pięciu centymetrów. No i myślę, wiecie co z niego zrobić? No, no, kapturek. Kapturek można wykorzystać do y, dzwonków na wietrze, bo on ma dziurki i można przeciągnąć sznurki y, i podwiesić dzwoneczki. I mamy tu zrobić dziurkę na haczyk i mamy gotowy kapturek na... Y, zrobię taki, to Wam pokażę. Y, na takie właśnie dzwoneczki, czy jakieś takie mm, mm, różnego rodzaju łapacze snów też można wykorzystać. No ja go tak rozbrajam, rozbrajam. Sam, sam no, wygląda jak wazon, prawda? Yy, I wymyśliłam sobie, chociaż szkoda mi go troszkę, yy, bo bardzo ładna jest ta faktura tutaj tej opalizującego szkła. I zastanawiam się, czy go po prostu nie obłożyć yy, jakimś papier maché, yy, czy jakimiś cementowymi yy, ściereczkami i zrobić taką, yy, jakby można go yy, troszkę zmienić, można go obciągnąć, że będzie to taka bardziej waza. No to też pewnie na coś mogę wykorzystać, ale jeszcze nie wiem na co, nie wymyśliłam. Ale coś wymyślę na pewno, bo wiecie, że ja mam po prostu <laughs> sto pomysłów na minutę. Więc y, zrobię z tego chińską wazę, może zrobię. Będzie dobrze? Tak, chińska waza. Y, I co jeszcze zrobiłam? Y, z tej półeczki, co ostatnio Wam pokazywałam, już coś kombinuję. Przykleiłam ten sznurek z tego dywanu sznurkowego. Obcięłam kawałek i już mam zarys takiej faktury łańcuchowej, takiego warkocza, który po prostu, to wszystko będzie pomalowane. No i tutaj będę jakieś wzory tworzyć. Jak już pomaluję, wyschnie, to będzie tu jakiś wzór. No i jeszcze mm, znalazłam kiedyś taki kawałek deseczki. To jest jakieś wieczko z jakichś, nie wiem, czekoladek, czy no jak, jakieś coś, czy to może było, było pudełko na alkohol, nie wiem. W każdym razie, no, żal mi było zostawić, bo to jest drewniane i takie przyjemne e, wizualnie. No i kombinuję, co z tego zrobić. Na razie zrobiłam rys y, graficzny. Teraz przyjdą farby i Będę to malować. Pokazuję. Taki wzór y, zrobiłam. Tu zrobię mm, dziurki i będą haczyki na kubeczki albo na y, przybory kuchenne. Tak sobie to wymyśliłam. Tu jeszcze przyjdzie farba. Y, całość będzie biała, a te kurki będą takie niebieskawe. No tak. Poszłam dzisiaj, znaczy wczoraj właściwie, bo to wczoraj już zaczęłam robić w, w, w ludowe wzory. Lubię takie te kujawskie, kaszubskie, kurpiowskie motywy, łowickie, więc czasem, czasem zobaczycie na <laughs> moim kanale, że, że coś takiego też również robię. Może na jakichś też naczyniach zacznę to robić. Trudno powiedzieć, co mi tam do głowy wpadnie. No i to właściwie, moi drodzy, no wszystko, co mam wam do pokazania. No tutaj za mną widzicie mój, mój pokój. No jest tu troszkę mojego warsztatu i kwiaty też mam taką kompozycję zrobioną. No i tak wisi. Ten obraz, który jest koło zegara, o ten, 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 to jestem ja namalowana w, w motywach surrealistycznych. Tu jest mój obraz z aniołkami, który zrobiłam. Obok jest prezent od Ani Malarki. No i tak sobie żyję, no. No, w kącie moja Kleopatra, już druga, bo jedna jest na wystawie. No i no trochę mi słoneczka wpada, więc no nie widać mnie dobrze, ale dzisiaj postanowiłam zrobić dla Was taki odcinek yy, hasiokowo-pokojowy. <laughs> No i tyle, no. Wiązanek mam trzy takie, więc gdzieś sobie je, je wykorzystam. No, no, chyba wszystko Wam pokazałam, co chciałam. No, ten koszyczek różowy, który znalazłam, yy, no nie wiem, no może go wykorzystam na jakieś proszki, yy, szmatki, żeby tam były yy, schowane. No, nie wiem, nie wiem, coś tam się pewnie wymyśli. Fajny jest. No, dzisiaj, dzisiaj raczej nigdzie nie pójdę, chociaż pogoda ładna. Mam kilka spraw do załatwienia, ale może po drodze coś znajdę, jak gdzieś pójdę, bo to nigdy za mną nic nie wiadomo, gdzie ja skręcę, co zobaczę. <laughs> O, o! Patrzcie, jak mi się zmontowało teraz z tą półeczką. Też by mogła być. O, no, powiem Wam, że pomysł nie jest głupi.
Może półeczkę zrobię na niebiesko. Hmm. No widzicie, jak pomysły wpadają same do głowy? No, chyba tyle. Chyba tyle. Życzę Wam, kochani, miłego dnia. Dzisiaj piąteczek, więc początek weekendu. No, ja pewnie gdzieś pójdę w, przez weekend, gdzieś przejdę się jeszcze, to może coś ciekawego znajdę i Wam pokażę. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłego dnia.